Siemanko widzowie, z tej strony Mandy i dzisiaj jest kolejny odcinek z Age of History 2 i oczywiście mamy bunty na start, bo to jest najlepsza normalnie część do zaczęcia odcinka, ale musimy jak zwykle to stabilność zrobić prowincji i Rosja chce od nas dostęp wojskowy. Za darmo to nie. Albo oni się z Chinami tam napierdzielają. Ciągle. Dobra, ci rebelianci, gdzie oni są? No w Mińsku, co oni mają od tego Mińsku? Dlaczego ten Mińsk jest aż tak... O, dobra. No to trzeba się z nimi bić. Ukraina mi pomaga chyba. Przynajmniej nie wiem, co oni tu robią. Jestem ciekawy, co się stanie, jeśli mnie podbiją ci rebelianci. Ci, co ta Rosja? Ale oni myślą, że im za darmo sprzedam to. Znaczy, dam im ten dostęp wojskowy. Za darmo to nie. Nie, co oni chcą? Dostęp wojskowy za 4000 złota? Odrzuć. 10 tysięcy i idę na to. 10 tysięcy i wchodzę w to. Dobra. I czy Ukraina ma zamiar mi pomóc z rebeliantami? Jak tak, to będzie super. Tylko co ja jeszcze muszę ustabilizować? Bukareszt. Zarządzanie, dobra. I ty. Czy bunt już jest zwalczony? No chyba tak. Dobra, i zdechli. Co jest? Gdzieś znowu są? Tu są! Gdzie te moje jednostki idą? O kurde, bo tu też są. O ja! Ile buntów? Co się dzieje? Musimy rekrutować. Dlaczego? Dlaczego oni bunty ciągle wywołują? Rebelianci tu są. O Boże. Kurde, ale oni już tutaj mocno przejmują.
Dobra. Rebelianci. Dobra, niska stabilność. Gdzie jest niska stabilność? Kurde. Skąd ja mam tyle kasy nagle? Cieszy mnie to, że to już jest większość zielonych jednak, nie? Że tutaj już jakby... Ile mamy w ogóle jednostki Szwecji? Bo tutaj mamy Szwecję i ile tutaj, jaki tutaj wygląda? 50% Polski, 50%. No dobra, w Szwecji jest git, w Szwecji jest nawet git. Najgorzej to wygląda w Łotwie, bo na niektórych prowincjach w Łotwie to w ogóle nie ma Polaków. Co ja tyle tego hajsu zostaje za turę? Ja mam podatki jakoś zwiększone? <coughs> No trochę zmniejszyłem te podatki. Dlaczego oni są tak wkurzeni? No przecież tu jest ustabilizowane te prowincje. W sensie ja nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, to też przenesimy. Zaraz rozpierdzielimy to. O kurde, co się stało? Dobra. Dobra, i rebelianci zdychną już. Dobra. Rebelianci zdechli, a ja jak zwykle muszę... W Warszawie jaki jest procent? Dlaczego? Dobra, poprawmy tutaj wszystkim. Dobra, wydajemy hajs na festiwal. Postawmy tutaj wszędzie festiwal. Festiwal, żeby oni się trochę mniej na mnie wkurzali. Może dlatego są te bunty. Te bunty nie wymagają ustabilizowania, tylko że te bunty wymagają... Ja, te bunty to zadowoleniu. Ja miałem to gdzieś, te zadowolenie ich. No dobra.
No ale oni są już. Ej, Dania, co ty tutaj robisz? Dania, ja nie mam z tobą złych relacji, co nie? Jak to sprawdzić? Kurde, no nie mogę! Mam nadzieję, że oni mi nie wjadą tutaj w kraj. Ja, ale pierwszy bunt, który został wywołany na tej Białorusi. Patrzcie na przykład, jaka to jest tragedia. Tutaj mamy. Nie, tu już nie jest tragedia. A tu? Tu! Tu było źle. Ale tam jest naprawdę dobrze. Tu ile mamy? Ej, nie, no jest git, powiem wam. Myślałem, że w tej Łotwie jest tragedia. A w tej Łotwie to jednak dobrze jest. W ogóle w Estonii też jest bardzo dobrze. Tutaj w ogóle zostało trochę Polaków. Nie, to już wszystkich Polaków wymordowali, czy co? Co się stało? A nie, to była prowincja tych. Już wiem, to była prowincja tych Łotwian. Bo tutaj nam zabrali tą prowincję. Ale dobra. Więc już możemy wysłać im ultimatum. Jeśli wyślij ultimatum, bo inaczej zaatakujecie 13 tysięcy milionów, 13 tysięcy jednostek. Zażądaj prowincji, proszę tyle, zapisz, wyślij ultimatum. Oni mieli ostatnio dużo tych tego. <coughs> Więc oni mogą mieć dobrą armię tam przygotowaną. Ale to nie. Kurde, choroba jest. Chyba jest choroba. Gdzie jest niska stabilność? Tutaj jest. Tu i... O nie, to już nie mogę, dobra. Gdzie jest choroba? Co to jest? Plaga znowu. Ona z Algierii aż przyleciała? Kurde. Znowu ta choroba. No i ona odrzuciła nasze ultimatum. Wy nie wiecie, co robicie. Spoko. Moje wojska zaraz tam dotrą. Czy to idą wojska ukraińskie? Nie, nie wiem, co one robią. W ogóle te wojska ukraińskie to nie wiem. One raz są tu, raz tam. Aha. To mogę wyrekrutować całe 4 jednostki. No patrzcie, chcę rekrutować 4 jednostki, no. Dużo, dużo. <coughs> Tu też. Co ja mogę tak mało Aha, bo ja mam tak mało hajsu. Dobra, nie było tematu. Ej, Rosja! Co? Oni mnie nadal lubią. Jak ja im odrzucałem wszystko. Oni mają jeszcze ze Szwecją wojnę, to zajebiście. Oni się po prostu... Oni chcą chyba umrzeć, tak mi się coś mocno dodaje. Bo oni wypowiadają dosłownie każdemu wojnę. No i gdzie ta choroba? Już biła na moje tereny, niedobrze. To trzeba przeczekać niestety, więc tutaj będzie dużo ludzi umrze. No ale trudno. Trudno. Tak trudno, dokładnie. Dobra, nie chce mi się czekać, kurde. Ile tu mamy jednostek? 15, 9, 20 tysięcy prawie. Ona się zesrała, ta Estonia, na pewno. Wyślij ultimatum, bo cię zaatakuje 20 tysięcy jednostek. Albo do 18, dobra. I zarządzajmy sobie prowincji, powiedzmy wszystko. Oni i tak nie mają dużo prowincji. Ja bym się na ich miejscu zgodził. <laughs> Uwaga! Uwaga, uwaga! I nie zgodzili się. Na razie spoko, ja wam mówię, na razie spoko. Dosłownie te jednostki tutaj już będą. I wy jesteście martwi, przyrzekam wam. Dobra, cyk. Ja tutaj już rekrutuję. Ja wiem, co robię, spokojnie. Ile? A właśnie, bo ja mam przecież wojnę z nimi. To tak. Ja zapomniałem totalnie, że ja mam wojnę z tymi. Z Namibią i z tym Egiptem. Ja totalnie zapomniałem o tym. Dobra. Ostatnia szansa, Estonia. Ja ci dosłownie ostatnią szansę daję, żeby twoi ludzie nie cierpieli. Ona się kocha z Ukrainą. Jak ja zaatakuję, to Ukraina może się na mnie wkurzyć. I może mi wypierdzielić normalnie kraj w kosmos.
Dobra, dobra. Nie wiem, ile tam jednostek. O! Zgodzili się! Bez walki! W końcu! Udało się! Jest! Zgodzili się! Na ultimatum moje. Ej, zarobiście, pierwszy raz. Widzowie, piszcie. O! O, te karnawały się zrobiły. O, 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 o. Kochają mnie teraz ludzie? Kochacie mnie? Jaki to jest procent zadowolenia? A i tak. Tutaj też mnie kochacie? Kochacie mnie, co nie? No i... <coughs> O! Libia już nie ma ze mną wojny. Super! Wy natomiast, nie wiem po co, prowadzicie ze mną tą wojnę. I oni przyjęli ultimatum. I jest super. Ej, Egipt, oni nie chcą, żebym im wjechał na pełnej. Oni na pewno nie chcą. W ogóle nie wiem, czy tutaj zakończyć się... Ej, bo te wojska jeszcze istnieją. Czy Estonia ma jakąś prowincję, o której ja nie wiem? I możliwe, że tak jest. Jakie ja mam asymilację? A nawet nie mogę sprawdzić, bo oni nie istnieją chyba. Znaczy, przyjmuję. W ogóle, co ja potrzebuję, żeby stworzyć Międzymorze? Całego tego terenu potrzebuję. Mołdawii, tak, właśnie. Teraz jest Mołdawia. Teraz wszystkie te ogromne a w sumie ja im mogę tutaj od razu ultimatum. Dlaczego? Wyślij zniewagę śmieciom. Wyślij jeszcze raz zniewagę. O! O! 25 tysięcy jednostek cię zaatakuje. <laughs> To jest takie złe. Oni się na to muszą zgodzić. Jak Estonia, która miała 5 prowincji, się na to zgodziła. To nawet chyba było mniej wojsk. Proszę. Zgodzili się na to, co nie? Nie! Że co? <coughs> No i gdzie ten bunt jest znowu? No ja pierdzielę. Te bunty są takie głupie. Jak zrobić, żeby tych buntów nie było? Bo ja im organizuję festiwal, a oni mają na palec normalnie, nie powiem gdzie.
Pozbędziemy się tego buntu. No kurde, i wszedli, no. Jak ja mam zrobić, żeby oni, kurde, tutaj nie wywoływali tego buntu? Rozmowy pokojowej, co? No i nie zgodzą się. No to po co oni wysyłają te rozmowy pokojowe, skoro i tak się nie zgodzą? Kurde, no i... A Gdańsk to jest ich stolica. Aha, dobra, super wiedzieć. Ja, no gdzie oni mi wchodzą? Jeszcze kolejny bunt! Gdzie? Ej, przecież tu nie ma żadnego buntu. A tu jest! A może to Ukraina robi, bo ona stoi sobie obok tego i nic z tym nie robi. Nie da się normalnie grać z tym buntem. Ja nie wiem, jak zrobić, żeby tego buntu nie było. No widzisz, kurde, że jego sojusznik, kurde, walczy z buntem? Nie, to sobie postoję. I zobaczę, kurde, jak to się tego... Dobra, widzowie, bym kończył.